Hello again, stranger.
W ogóle są...
You need anything
Hello again, stranger. Już nie stranger, powinniśmy już być po imieniu.
where to find.
Dokładnie.
Don't you think? I cały czas Prison Break Road Warrior mamy do zrobienia.
U mnie nie ma tego już.
Nie ma u ciebie Prison Break?
Nie. Armory Assault, Bugged, Drifter, Lifter.
Ja mam in progress Prison Break Road Warrior. Jak kliknę na Moxie. Ty nie możesz pogadać z Moxie?
Nie, już nie mogę.
Okej.
Coś musiało w którymś miejscu pójść raczej średnio.
See you around.
No.
No cóż.
You look like you
A, i dlatego ci się nie pojawią nowe questy. Nie możesz ich przyjąć, bo nie masz tego wykonanego. Widzisz, wyjaśniło się.
No. A jak ty przyjmujesz questy, to chociaż tyle, że przynajmniej mi je wykonuje, tak, zalicza mi je.
Ja zaliczam.
Byłabym naprawdę bardzo zła, gdyby mi nie zaliczało tych questów. Fakt, jak ona opiera się o tego trupa. Mogę się poczęstować piwem? Proszę. Pi, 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 pi. Piwo. Dobra, wychodzę stąd, bo mi się żal robi.
Ona znudzoną w ogóle. No, odpalaj.
Widzę, że nie próżnujesz.
Nie, stwierdziłem, że gość sobie tak spokojnie idzie, no to jak mu nie strzelić headshota?
Desperado, Killer, Boże, co to za banda.
Masz za plecami Psycho. Coś lubi bardzo twoje plecy.
Mam 2357 dolarów.
Już myślałem, że powiesz, masz 2350 powodów, żebyś się odpieprzył.
Świat jest piękny.
Po czym zaczęła strzelać.
No nie, akurat aż tak szybkostrzelna moja broń nie jest. Poza tym maksymalna liczba nabojów, jaką posiadam, to jest około 1180 chyba? Nie, 1200 jakoś tak.
No to we dwójkę mamy... No to we dwójkę mamy 2400. Mogę się dołożyć, dorzucić, bo to jest szlachetny cel, żeby to się odpierniczył od mojej dziewczyny. Dobra, zmieniam kolor znowu na czarny, bo to jednak był najlepszy pomysł.
Zdecydowanie najlepszy. I O, znowu słyszę naszego przyjemniaczka, który tupie.
Tuptuś nazwijmy go.
Co ciekawe,
No, czekaj, mapa, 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 P. Roads and Bones.
na liście questów mam Bugged, Drifter Lifter, Core Collection, które musimy oddać u Markusa i The Underdome.
Mhm.
Nie mam tego questa, który jest u Moxie.
A masz Crimson Armory?
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Armory Assault.
Nie.
Czyli nie masz głównego questa zaliczonego z jakiegoś dziwnego powodu.
Znaczy, ja go nie mam na liście do wykonania.
No tak, właśnie ja go mam na liście do wykonania i to jest quest główny tego DLC. Obawiam się, że będziesz musiała następnym razem ty założyć grę i musimy go po prostu wykonać, bo nie doczołgamy się.
Gro, dlaczego mi to robisz? Przecież gramy cały czas. Na tych samych save'ach i w ogóle. Gro!
Why you do this po prostu. Dobra.
Why? I tak musimy się dostać do T-Bone Junction, nie?
No, mógłby nas tam teleportować niby, jakbyśmy po prostu się weszli do gry, nie? Ale...
Ba!
Son of a banana.
Fajnie.
Ach.
Jej.
Stój w miejscu, cholero. Dziękuję.
Nic nie widzę. Chociaż tyle, że mogę przeładować broń. Ho. O, jak miło. I py, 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 py. Nic tu nie ma ciekawego. Nic. To się sprzeda.
Trzeba dyrdać na piechtę teraz, ale blisko jest ta stacja pojazdów. Czyli mówisz, że byłeś na piechtę?
Tu jest gdzieś ta stacja?
No właśnie ją minęłaś.
Nie? A, tu jest stacja.
Tak.
Boże, ja szukam za...
Wskakuj, jedziemy. Tyle szybko.
O matko. Zawsze stacja, jak mówisz, to ja szukam po bokach, po... Wiesz... Tak jak tutaj.
Takie tutaj. Wow! Nice.
Nie musisz mi wskazywać myszą w momencie, w którym prowadzisz pojazd.
Tam. Woohoo!
Sądzę, że to nam na zdrowie wyjdzie, jeżeli wtedy nie będziesz wskazywał obiektów myszą.
Zmiękczyłam go, a ty go prasowałeś w podłoże.
Zobaczcie naszą maskę. Bałem się.
Nie, ale coś... Boże, mamy brzydki ten samochód mimo wszystko. Może cię kiedyś trafię za milion lat.
Jak to przeskoczymy? Bez dopalacza? A dało radę, w końcu to racer.
Monsterem też da radę bez dopalacza.
Tak, to tym, to lancerem trzeba odpalić dopalacz i się modlić jeszcze.
Tak. <laughs> W którym miejscu w ogóle tego questa? Przerażające są wyroki gry zrzucone na mnie, na moją głowę.
Że to dziwne. Nie, to my tego questa nie zaliczymy.
O,
Because why should we? O.
Markus, mamy coś dla ciebie. Nie masz nic więcej dla nas, mam nadzieję.
Nie ma.
Aleluja! Tylko tak, gdzie jest Atena? Bo chcę sobie z nią pogadać. Gdzieś tam. Wow, nawet udało mi się ją znaleźć.
Dobra robota.
There you are. Good.
Okej, z Ateną nie mogę pogadać, ze skuterem też nie mogę pogadać.
To Moxie ma ten questa Road Warrior. To jest ten moment, kiedy... Co ciekawe, z tego co wiem, Road Warrior trzeba zrobić przed dostaniem się do Lockdown Palace, czyli do tego więzienia.
Are you freaking kidding me?
Nope.
<sighs> Dobra. Zrobimy, że tak powiem, switch the host, także przerwa w nagraniu.
Taka wysoce techniczna przerwa.
Tak, bardzo techniczna.
Ty.
Okej, wracamy po przerwie technicznej. W moim wózku, tak, ja zaspawnowałam ten piękny wehikuł.
Ogólnie czuję się, jakbym siedział w tym,
Ferrari.
Nie, nie, lepiej w APC z Warhammera 6000. One były takie fajne czerwone u Marinesów zwykłych. Blood Ravens. Tak mi się skojarzyło w pierwszym momencie.
Huh.
Taki ciężki, toporny wózek chyba miał wyrzutnie granatów dymnych tylko. Nie miał wieżyczki, więc...
No w każdym razie jest to mój piękny samochód. Ha!
I uparcie mam zamiar twierdzić, że to jest Ferrari.
Mi się on bardziej kojarzy z Maruderem.
A mi z Ferrari ze względu na ten czerwony kolor.
Maruder też był czerwony. Ten, co go w Top Gear testowali.
A ja Top Gear prawie nie oglądam, wiesz?
Nie, kurde, coś jakby nie poszło.
Zawiesiłeś się na antence, znaczy na wiesz czym.
Jest, udało się. Tak, słuchaj, ale to jest fajne, masz wielki opancerzony wóz, ale nie jesteś w stanie pokonać takiego patyka, który wystaje z ziemi i gdzie jest na nim linia mety.
Słupka, słupka.
Taki słupeczek, taki, to nawet nie jest słupek. No weź mi to rozwal to z tyłu, to z przodu. Bo musimy i tak to rozjechać prawdopodobnie.
Oh yeah.
Dziękuję.
A, chyba jednak preferuję Monstera, jeśli chodzi o rozwalanie lancerów.
Bo ci się sama władzane, co?
No.
Oj, tyle, nie szkło.
Ej, wiesz.
<laughs> Chrup, chrup.
Skoro cywilizacja pozwala mi na takie rzeczy, to czemu nie? Lenistwo dobra rzecz, kiedy można sobie na nie pozwolić, nie?
Can't say no. No tak, tak.
No więc właśnie. Na dodatek zestrzeliwywanie tych lance probe przy pomocy lancera jest upierdliwe.
Ja już Lance Probe i mi się wyobraża w tym momencie taka sonda analna karmezynowej lancy.
Szczególnie trafianie. Ty uważaj. Przecież w Saints Row 4 jest broń, która się nazywa Alien Anal Probe.
Penetrator? Aha, Eliana Pro, mój...
Tak się nazywa.
Saints Row.
Tak, Saints Row. W ogóle czwarta część Saints Row zaczynała jako DLC do trójki, ale w ostatecznej wersji stwierdzili, że jednak zrobimy z tego nową część.
I będzie jeszcze bardziej popieprzona niż trójka.
Tak, ale problem polega na tym, że widać, że to zaczynało jako DLC. Niestety.
Poczekaj, tylko sprawdzę jeszcze jedną istotną rzecz, mianowicie...
Czy dobrze pojechaliśmy?
Nie, nie, nie. Skyscraper jest po drugiej stronie świata, tak jak myślałem. No dobra. A gdzie jest ten? A gdzie jest nasz główny quest? Au.
Ble, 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 ble.
Przed nami.
Wiem, że przed nami, ale trafić to!
Travel! Travel!
Szczyt szczytów, dać się zjeść tej sondzie.
Ogólnie i tak będziemy musieli niestety cofnąć się do T-Bone Junction, bo okazuje się, że Skyscraper jest po przeciwnej stronie świata. W sensie po przeciwnej stronie T-Bone Junction.
Przeżyjemy.
No będziemy musieli. DH. Czekaj, poszło na mapę. Tak, trzeba przekroczyć most. Tak naprawdę to możemy pójść później z questem głównym po Skyscrapera cofnąć się po wykonaniu questa.
Nie lubię zostawiać questów na koniec po wykonaniu czegoś. Tak, jasne, cheata po... Ja ci dam. O właśnie, to ci dam, to ci dam.
No cóż. Czyli ta p.
No.
Dziękuję.
P, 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 P. Widzę cię, frajerze. Co prawda nie sięgam cię tymi beznadziejnymi... Ech.
Sorry, musiałem zdmuchnąć komara. Cholerne bidle.
O, jasne, jasne.
To jest sytuacja tego typu, gdzie gdybyśmy mieli monstera, to byśmy już byli dymiącym wrakiem.
Nie, to byśmy już sprzątnęli, bo moje pociski by dolatywały do celu. Ups.
Gedem, ja ci dam gedem. Ktoś jeszcze?
Och, well.
Rozjadę go moim płonącym wrakiem APC. Dobra, nieważne, wysiadajmy.
No. Nawet zdrowiej będzie dla nas, jeśli wysiądziemy.
Zdecydowanie.
Tak, by the way, to ja mam do wydania punkcik umiejętności, ale mi się nie chce.
To czekasz, aż się rozmnożył przez pączkowanie?
Tak. Road's End. Miejsce, gdzie kończy się świat.
Ogólnie widziałem informację o jakimś Chromerax the Invincible czegoś, tak.
What?
Nie zdążyłem przeczytać, za szybko się zniknęło. Wow. Pojawiło się? Dobrze.
Gdzieś tu jest medyk.
No, przede mną.
Tu, Boże, nie widziałam go.
Pytanie, ty walisz SMG czy z karabinu?
SMG.
No to mieliśmy syfonię na SMG i karabin.
Postawiłeś mi wózek na twarzy.
Dem skills.
Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja usiadłam. Aha, już wiem.
Blast seeds?
Yep.
Ty nie zajmuj obrażeń.
No, Blast jest bezużyteczny przeciwko niemu. Och, wel.
Damn. A tak lubiłem to miejsce. Dobra, czekaj, popatrzmy. Dupa, nie w tę stronę pojechałem. Różę się mapą, cholera.
Ups.
What the fuck?
Tutaj mapa jest zbugowana, wiesz?
Właśnie zauważyłem.
Wiesz co?
Szybciej!
Sugeruję Monstera. Monster przynajmniej nadaje się do polowania na driftery.
Jestem za. Wyjątkowo. Ogólnie sam bym wziął racer, po prostu po nich przejechał i znając moje szczęście, władałbym się w minę, ale... A tak by to wyglądało. Czekaj, tutaj chyba...
Wow.
Przejadę, ale mogę tutaj skręcić w...
Co on szuka? Co te rakiety szukają tam? Nie wiem.
Rozwal. Minę, tu jest przed nami mina.
O Jezu.
Niżej celuj.
Driftery do mnie strzelają, a ty mi tutaj minę każesz rozwalić.
Bo nie mogę jechać dalej.
To poczekaj, aż rozwalę driftery. Uuu, norkę zestrzeliłam, jak mi przykro. Nie, wcale nie jest mi przykro.
I should feel bad. But I don't. A, czyli mam przejść przez to. Wysiadka.
No wiadomo było, że trzeba będzie wysiąść na pewnym etapie.
Szkoda, że na tak wczesnym. Trzeba pałować się z tymi
Ach.
ciotami.
Są jak gobliny.
Nawet nie chce mi się wyciągać tej snajperki.
Oni są jak gobliny. Identyczni. Jeźdźcy worgów. Och wel. Czasami tak dochodzę do wniosku, że już bardziej niebezpieczne są same worgi niż gobliny na worgach. Tak samo mam wrażenie, że lepiej sprawują się same skagi niż midżety na skagach. Chociaż pomysł ciekawy.
Mhm. O matko. Proszę cię, kiedy się spotkamy, nie wydawaj z siebie takich dźwięków, dobrze?
Mówisz, że za bardzo ci się kojarzą z Borderlands, czy po prostu cię przerażają?
Obrócę się i rzucę krukiem za siebie.
<laughs> Skąd ty weźmiesz kruka, ty mi powiedz?
No jak to skąd? Ze spodni. Badumprz.
To raczej wróbla.
Łe, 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 łe.
Fail.
Wiesz co, może bym w stanie coś odpowiedzieć, gdyby nie to, że jesteś moją dziewczyną. I ze wszystkich akurat ty powinnaś wiedzieć faktycznie, jak sprawa wygląda. I have been betrayed.
Wiesz, wszystko sprowadza się do tego, że w momencie, w którym jakikolwiek facet zaczyna rzucać taką uwagę, to to jest jedyna odpowiedź, którą można dać.
No dobrze, ważne, że jest zabawna.
Yep.
Wiesz co, powiem ci szczerze, że nie widziałem tego midgeta na plecach tej istoty do momentu, aż midget zdechł i spadł.
No, powiem ci, że ja też. Ale to głównie dlatego, że płonął, płonął, płonął.
Opancerzony jest. Poza tym był opancerzony i nie było go to za dobrze widać. Wydaje mi się, że to jest po prostu jakieś działko samobieżne.
Badass Skag Rider, tak?
A teraz już widzę.
Ty, ale on faktycznie jest opancerzony i ma coś na mordzie. Czekaj, staram się zorientować spod tego ognia, co tam jest.
On ma takie jakby kły dodatkowe.
Tak. Czekaj, obejrzę sobie ciebie, bratku. Oczywiście kły musiały się wtopić w teksturę, bo nie mogło być inaczej.
Incoming!
Hadzia badzia, hadzia badzia.
O, o. Ugh.
What?
Następni.
Hadzia badzia.
What the Ty skurczybyku. Łysy.
Łysy?
No, bo tak.
Mówisz, że nie wiesz, czy był łysy, czy nie, ale nazwałeś go łysym.
Nie no, miał maskę. Wiesz co, skojarzył mi się kiedyś taki kabaret oglądałem, jak... Nie wiem, gość nazywa, na pewno miał na imię Wojciech i naśladował, odgrywał osobę, która mówi w imieniu partii, ale coraz bardziej się uchlewa, bo zamiast wody ma wódkę. Ja za kogoś skurczybyk łysy, po czym dodaję, przepraszam Wojtusiu, czyli proszę sam siebie, bo sam był łysy.
Ups. Fail. Hadzia badzia znowu.
Charge! Zresztą takie charge! Takie jep, jak kopnięta chihuahua. Dobra, macie. Macie.
Ja jedyne co słyszę, co one mówią, to takie hadzia badzia i właściwie to wszystko.
Jeszcze takie charge! Nie pokażecie mordek? Serio? Złe psy.
Dla mnie to jest hadzia badzia, nic więcej. Serio. No powiedzmy, że mniej więcej zdatne do użytku. Ale najwyższy czas zregenerować sobie amunicję!
Mi został do karabinu 313 i 39 w magazynku.
No, hadziabadzie.
No i nic nie słyszałem, z kolei słyszałem, jak umierał za to. Wow, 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 wow. Ty, bydlaku.
Ty! On postanowił, że zrobi ci dodatkowe otwory w ciele. Podejrzewam, że planują przerobić ci na durszlak. Ty, stary, ale pal mniej, bo palenie szkodzi zdrowiu.
Kiepsko im idzie.
Skag na mnie zionął ogniem.
Nice.
Zaszkodził sobie bardzo, bo otworzył paszczę prosto na mnie. I tak cała seria wyszła.
No i...
Palenie szkodzi zdrowiu. Nawet jeżeli starasz się spalić przeciwnika, zionąc mu ogniem w twarz.
Nie, ogólnie sranie ogniem też szkodzi na zdrowie.
Sra się drugą częścią ciała, taką po przeciwnej stronie.
Ale też mówi się, jeżeli ktoś gada, się krzyczy na kogoś, to że strzela z dupy. Poza jest taki tekst.
Pierwszy raz słyszałam takie stwierdzenie.
Jest taki tekst, że your ass must be jealous of all the crap that flies out of your mouth. Jak to jest z kolei gada bzdury.
True, true.
What the hell?
Chatynka.
Aha! To tu jest dźwignia? Dźwignia. Activate gondola. O rany.
Gdzie ta gondola się... O!
Chyba pamiętam ten quest.
Znalazłam odpowiedź na moje pytanie, gdzie ta gondola się aktywowała, jak tylko włączyłam mapę. I natychmiast pożałowałam, że otworzyłam mapę.
Cieszę się, że na tej samej mapie.
<sighs> I feel so depressed.
Tam, biegaj, nie gadaj, masa spada. Chociaż w naszym wypadku to...
Dobra, z czego nam może masa spaść? Powiedz mi, z kości?
W naszym wypadku to chyba... Właśnie to chyba byśmy musieli odchudzić kości.
O...
Czyli mówisz, że przekroczyłaś dozwoloną prędkość.
Tak!
Ale nikim nie... Ty, co to w ogóle za miejsce? Tu mnie jeszcze nie było. Wygląda bardzo nieapetycznie.
O.
Czas tutaj wejść. O, skrzynka. Hello. What the hell?
Czy ja w dobrą stronę idę? Dobrą.
Atlas Transponder Radar. A, to jest questowy item chyba? Nie. To jest dodatkowy quest.
Jej! Wild Alpha Skag!
Wild New Quest appears. Mamy do znalezienia miejsca, gdzie poupychana jest broń.
Jak miło.
Jedno jest tutaj od razu.
A ja tańczę ze skagami, ponownie. No, nadstawcie zadki.
What the fuck? Co tu niby jest ukrytego, proszę bardzo. Lost Loots. You found a strange device which appears to be a special radar for the Lancer. Its manual reach when installed is...
What?
A, musimy to do Lancera zainstalować, dopiero wtedy będzie działało.
What? What, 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 what?
No mówię, cały czas mówię, że nowego questa znalazłem, prawda?
No tak, tak, ale przecież Lancer działa.
No, ale musimy to w Lancerze zainstalować.
Uuu. Uuu. O.
Dyrdam w twoją stronę.
O.
A może najpierw skończmy to...
Znalazłam kamulec wart 2318 dolarów.
Ta, to jest też jedna z opcji dużego cash pick-upu.
No.
Taka wielka gruda.
Tak, kamcur. Bardzo cenny kamcur. Chciałabym takie kamcury znajdować na ulicy, serio.
Tak, kamcur zapełniony oddechem tego Freddiego Mercury'ego.
Albo kamcur, na który napluł Elvis Presley.
No właśnie, tego typu kamcury.